No witam serdecznie. Przeciwnicy są. Partnera nie ma. Ale gramy. Czekamy na partnera. Dawid Kiero 3, Diana. Cokolwiek to znaczy. Czekamy póki co. Jeszcze raz. O! Jest partner. Pik. Pik nas nie zadowala. Powiemy jedno bez zatu. <clears throat> Kto to jest? Motonsi. Mohamed Ahmed, ekspert. 4000 loginsów. No to dobry. <clears throat> Staraliśmy się powiedzieć dwa piki, ale no może. No nie, no to my gramy 3 bez atu. No gramy 3 bez atu. Kara trzymamy dwa razy. Trefle mamy wsparcie, ma 5-5 partner. Kiery trzymamy, nie dostaniemy wistów kiera, dostaniemy wistów kara, dawaj. Dawaj Dawidków karko. No każdy by zawistował w karko. 3 kierowe, oj, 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 5 treflowych to 8 i karkowa to 9, no pięknie. No nie zawistujesz w karko. Oj. No pewnie, że nie.
I co w pika i kładziemy waleta. Treflamy, mamy komunikację. <clears throat> No wziął as. <clears throat> No dyska. No nie masz waleta. Nie masz waleta, Dawidku. Nie masz waleta. Tu już mamy lewe, nadamy karo. 5 treflowych to 6 i 2 kierowe to 8 i jedną wzięliśmy to 9. Oj, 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 dawaj. No P, pięknie. Oho. Puśćmy to. Ja strefelek. I trefelek. Dokładamy. No masz! 4, 5, 6, 7, 8 i 9. 7, 8, 9, 10, 11. No całe szczęście. No, wygrałem. Powinien być dobry zapis. Plus 5 i 7. To pięknie. Oj, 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 oj. Ktoś nowy przyszedł? Mohamed, Mohamed. Tu Dawid i Dianka, Kier. No dwa karo, nie będziemy się wygłupiać.
Nawet 3 karo. I co, Dawidku? Nie, no nie masz kierów. No 3 trefelki, no oczywiście mój partner ma 3 karo, no i ja powiem 4 karo. 5 karo powiem. Powiem 5 karo. No nie, no powiem na razie, póki co powiem 4 karo. 4 karo. 4 karo jest do wygrania. No pas, pas. No konterkę gram. No co jest, chłopaki? Dianka, Dawid. Kiero, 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 kiero. Nie chcecie grać w kiery? No zawistuj w kiero. No pewnie każdy by zawistował w kiero. Liczymy lewy. 6 karowych. A dam to 4 wygram. No daj coś. No króla też dałbym króla. 4. 7. 10. No i wygrałem 4 kiery. I powinien być duży zapis. Duży zapis. No i chłopaki, cieszcie się. Cieszcie się, chłopaki. 5 lew mam. 5 lew mam. Szósteczka wzięła. No i co? No i co, Dianko? No napije się. No weź se, Dianko. No i co, Dawidku? No nie wiesz co, no as.
No dawaj, Dawidku, w trefelka czy w piczkę? No w piczkę, ja bym zagrał w piczkę. A skąd wiesz, że Dianka ma damkę? Już nie bierzesz, nie bierzecie, chłopaki. No nie bierzecie i walet dobry. I karko. I spróbujemy damkę kier. I trefelka. No i karko. Nie macie już kierów, chłopaki. Bo walet kier już poleciał. Chyba że mam zeza. No. I tylko +1. Tylko +1. No tylko +1. No pięknie grałem. No i oj, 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 oj. Póki co otworzę jedno kier, cokolwiek to znaczy. Dla zmylenia. Dla zmylenia. I spasuję. I 3 bezatu. No dawaj 3 bezatu. Tylko już nie kombinuj. No nie kombinuj. No nie kombinuj, spasuj. Wiem, że ci trudno, no spasuj, chłopak. Ktoś ty jest. No, spasowałeś. Mohamed Ahmed, no pięknie gramy. Wpadnę, ale... No wpadnę. No ósemeczka. No ósemeczka wzięła. No spróbujmy w karo, ile wezmę. No wziąłem. No spróbujmy karo. No wziąłem. Dołóż, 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 dołóż. Dołóż. No pięknie, to mam karowy komplet. Liczymy lewy. Wziąłem 3, karowe 3 to 6, 7, 8.
No to weźmy treflową. No, weźmy treflową. Powinien mieć 9. I w pika. W kiera. No nie masz co, biedaczku. Treflów nie masz. Masz treflów! Policzmy. Czwarta. 3 karowe to 7. Mhm. I co z treflem? Chyba nie przegrałem 3 bezotu. Ma jeszcze jednego? Aj, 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 aj. Ale cienias jestem. A przecież miałem 9 lew górnych. Ajej, jaki cienias jestem. Cienias, cienias, cienias. Cienias. Oj, oj, oj. Jakież mam kiery? Mam kiery na 3 kiery. Mam kiery na 3 kiery. Tylko nie otwórz pik. No, daj konterkę, pas. No powiedz 2 trefelka, powiem 3 kiery. Nie masz pików. Nie masz pików. No chcę zagrać 3 kiery.
No pora spać, późno jest. Nie, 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 nie. 3 bez atu to my nie będziemy grali. 3 bez atu to my nie będziemy grali, no kolego z Turcji. 3 bez atu to my nie będziemy grali. Kto cię prosi, żeby grać 3 bez atu? No zostaw te 3 kiery. Zostaw te 3 kiery, konterka. Nie. Gdzie się pchasz na 3 bez atu? No masz 2 kiery? Singlem powinieneś spasować. Gdzie się pchasz na 3 bez atu? Mhm. Mhm. Aha, uciekła. Nie ma komunikacji, uciekła.